Cześć! Jesteśmy w kolejnym odcinku Nosidłowej Środy. Dzisiaj pokażę Ci nosidełko Luna Dream Multi Size. Na kanale możesz już znaleźć dwa odcinki z recenzjami nosideł tej firmy. Nosidełko hybrydowe Half Buckle i nosidełko Luna Dream Grow Up. To jest multi size, nosidełko regulowane na troczki. Czym się ono różni? Już odpowiadam. Nosidełko Luna Grow Up, o którym możesz znaleźć już odcinek, miało pas na rzep. Twardy pas wypełniony, które było przeznaczone dla dzieci większych, na dłuższe górskie wędrówki, no i oczywiście na co dzień. Nosidełko multi size jest nosidełkiem bardzo takim kompaktowym i niewielkim, przez co ja polecam je właśnie dla dzieci drobnych. Według producenta jest właśnie ono przeznaczone dla dzieci drobnych, na krótkie spacery i dla osób nie mających problemów z kręgosłupem. Dlaczego dla osób nie mających problemów z kręgosłupem? Dlatego, że właśnie jest tutaj miękki pas biodrowy, który powoduje, że, że duża część ciężaru dziecka właśnie tutaj spoczywa na naszych ramionach, no bo ten pas tutaj jest właśnie miękki. Wiadomo, że jest to lepsze obciążenie niż gdyby tego pasa nie było, ale jeszcze lepsze będzie właśnie w nosidełku Grow Up. Dlaczego więc je polecam? Nosidełko multi size bardzo dobrze sprawdzi się dla drobnych maluchów, właśnie w rozmiarze sześćdziesiąt osiem, chudziutkich, które nie wypełniają tych większych, bardziej masywnych nosideł i też właśnie dla drobnych mam, które właśnie nie chcą czuć się w nosidełku jak w kapoku, tylko chcą mieć je takie zgrabniutkie i móc sobie swobodnie pójść z dzieciątkiem na spacer. Czasami też polecam je dla dzieci, które jeszcze samodzielnie nie siedzą. Pamiętaj, że nosidło to zawsze nosidło i zawsze pierwszym wyborem będzie tutaj chusta. Oczywiście Luna Dream też ma swoje chusty i możesz decydować się na chustę tej firmy, ponieważ też są one bardzo dobre. Ale nosidełko ma tutaj możliwość przepięcia klamerki pod nóżkami dziecka, plus dodatkowo właśnie są tutaj te troczki i tutaj też są troczki, co powoduje, że to nosidełko bardzo dobrze można dopasować nawet do najmłodszych dzieci. I ta pozycja naprawdę jest przyzwoita. E, więc na przykład jeżeli już dziecko przewraca się z boku na bok, jest już troszeczkę takie bardziej właśnie sprawne fizycznie, nie tylko właśnie leżące, bo dla noworodka absolutnie bym go nie polecała, no to tutaj możecie zastanowić się nad tym nosidełkiem. Na sporadyczne noszenie naprawdę można je dobrze do takiego maluszka dopasować. Według producenta jest ono od rozmiaru sześćdziesiąt dwa. Moje doświadczenia pokazują, że od sześćdziesiąt osiem bardzo fajnie układa się na maluszkach i faktycznie te plecki można fajnie wprowadzić właśnie w taką lekką kifozę, że wygląda to naprawdę w porządku. Pamiętaj jednak, że zawsze jest to nosidło i najbezpieczniej niesiedzące dziecko jest nosić po prostu w chuście. I teraz tak, Mamy tutaj pas biodrowy. Tak jak mówiłam, pas biodrowy jest y, miękki. O, widzisz, on się zwija naprawdę do takich minimalnych rozmiarów. Samo nosidełko również jest dość kompaktowe, nawet tak zwijając je wcale się nie staram. Myślę, że do jakiejś większej torebki by się zmieściło, więc też nie jest to bardzo masywne nosidło, co też jest bardzo fajne, jeżeli na przykład nie jesteś pewna, czy będziesz nosiła, a chcesz sobie wziąć na spacer nosidło, no to ono będzie takie kompaktowe i powinno się w wiele miejsc zmieścić. Ono jest tutaj regulowane na troczki. Czasami mamy dostają to nosidełko e, i mówią na przykład, że ono jest za duże dla ich dziecka, na przykład dziecko ma rozmiar siedemdziesiąt cztery już e, i wtedy właśnie pomimo instrukcji nie zwracają na to uwagi, więc ja to w tym filmie pokażę, żeby też był on jaką instrukcją po prostu dla Was, jak je sobie wyregulować. Czyli tak, mamy tutaj właśnie te troczki i zobaczcie, je musicie sobie tutaj zwinąć. E, tutaj je ściągamy i wiążemy sobie węzeł. Robicie to na oko, dlatego że tutaj nie ma podpowiedzi, jaki właśnie rozmiar dziecka, jaka szerokość panelu, ale jeżeli śledzisz mój cykl, wiesz, że najlepiej i tak jest to robić na oko, dlatego że ta przedziałka zazwyczaj jest tylko podpowiedzią i często po prostu nie ma ona takiego faktycznego pokrycia w tym, jakie dziecko właśnie będzie miało odwiedzenie nóżek, nawet jeżeli ten rozmiar jest podany. Więc tutaj na oko najlepiej sobie maluszka przyłożyć na sucho, położyć na nosidełku i zobaczyć. Ja sobie tak dałam maksymalnie, ponieważ moja lala jest mała i zobaczymy, jak będzie się ono układało. I teraz tak, tutaj macie możliwość przepięcia właśnie klamerek pod nóżkami dziecka, jeżeli jeszcze samodzielnie nie siada, tak z zastrzeżeniem, że nosimy rzadko. No albo tradycyjnie tu możemy sobie to wypiąć i przepiąć normalnie, tak jak na środku pleców byśmy to mieli, tak? No to taka już standardowa wersja dla dzieci na pewno siedzących. W momencie, kiedy mamy na dole tą klamerkę, zwróćcie uwagę, że to po prostu zostaje, tak? Można to gdzieś tam sobie schować, można y, zwinąć, ale nie przejmujcie się, bo czasami właśnie macie wątpliwości, y, co z tym zrobić i dlaczego tutaj nie ma klamerki. No dlatego po prostu, że to jest taka opcja zapasowa, dzięki temu macie opcję dwie. Nie w każdym nosidełku taka opcja jest, więc to się nie przejmujcie, to po prostu zostaje. I teraz tak, wracając jeszcze do tego pasa biodrowego, mamy tutaj zapięcie trójstopniowe, czyli raz, że jest gumeczka, która powoduje, że się nie wypnie, a dwa, potrzebujecie dwóch rąk, żeby je odpiąć, więc no tutaj mała szansa, żeby cokolwiek się wypięło. No to już znacie też na pewno z poprzednich odcinków. I teraz tak, tutaj mamy Pasy naramienne. Pasy naramienne są takie dość sztywne, ale są one komfortowe. Nie są one ani za szerokie, ani za wąskie. Myślę, że takie w sam raz. Nie spadają z ramion. Jest ono właśnie takie bardzo zgrabne właśnie w użytkowaniu. No i tutaj mamy, to chyba już pokażę na lali, regulację na klamerki. Tutaj również są klamerki. Myślę, że to będzie lepiej widać, jak już je będę miała ubrane. U góry też sobie można przyciągnąć. Zawsze w nosidełku dostajecie kapturek. Kapturek jest przypinany na napy. Możecie sobie też zamówić wersję rozszerzoną z padami ochronnymi. Jeżeli nosisz rozmiar od czterdzieści i więcej, polecam Ci tą wersję właśnie z padami ochronnymi, dlatego że mogą się one przydać. W momencie, kiedy gdzieś nosidełko by Cię uwierało, albo w klamerce, na pasie biodrowym, albo pod pachami, zawsze można sobie te pady tam umieścić, problem znika i mamy super nosidełko, z którego możemy korzystać przez długi czas. Nie jest to tam duży koszt, jest to chyba trzydzieści złotych, więc myślę, że warto w to sobie zainwestować, a jeżeli nigdzie Was nie będzie uwierało, zawsze można dać na pasy naramienne, jakby maluch upodobał sobie ich gryzienie, no i po prostu stosować je jako ochronę nosidła, żeby nie musieć ich tak często prać, tak? Bo zawsze lepiej jest wybrać sobie pady ochronne niż całe nosidło. Ja teraz je sobie ubiorę, sięgam po moją lalę i zobaczysz, jak ono będzie wyglądało na maluchu. Więc tak, zabieram sobie, a jeszcze tutaj szybciutko sobie przewiążę z boku. Tutaj z boku mamy regulację, tutaj panel musi sięgać do karczku, tak? Więc tutaj znowu jest ta regulacja na troczki. Więc ono jest bardzo mięciutkie, dlatego też je właśnie bardzo lubię. Można je fajnie dopasować, nawet do drobniutkich dzieci o bardzo różnej budowie. Ok, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zapinamy sobie pas biodrowy. No, muszę sobie troszeczkę poluzować. Pamiętajcie, że tutaj nosidełko zawsze zapinamy na biodrach, ale jeżeli maluch jest nieduży, no to możecie sobie zapiąć wyżej. Tutaj widzicie chociaż troszeczkę ten pas biodrowy. Teraz tak, zakładamy, że nasz maluch może siedzi, więc zapinamy sobie o, klamerki z jednej strony i klamerki z drugiej strony. Lala już jest ze mną. Pamiętajcie, by zawsze mieć malucha na ramieniu i spuszczamy dziecko do nosidełka. Zakładamy pasy naramienne. No i z tyłu zapinamy czespę.
Chest belt jest tutaj umieszczony właśnie na ruchomych szelkach, więc możecie sobie dać go dowolnie, wysoko, nisko. Nie jest on właśnie na stałe przyczepiony, więc można go dać tak, żeby po prostu było Wam wygodniej. Pamiętajcie tylko, żeby nie był tutaj w odcinku szyjnym, na przykład tutaj, tylko jednak niżej, może być nawet na wysokości łopatek, byle byście były w stanie samodzielnie sobie zapiąć. I teraz tak, troszeczkę jest tutaj luzu, hop, z nóżkami. W miarę ok, mogłabym troszeczkę popuścić jeszcze te troczki, żeby były właśnie one troszeczkę szerzej, więc jak widzisz, faktycznie ono zmniejsza się do bardzo małych rozmiarów, no bo ta lala ma rozmiar sześćdziesiąt dwa, no a tutaj już nawet te nóżki mogły być szerzej, więc jesteście w stanie naprawdę mocno te troczki ściągnąć. To samo jest z boku, no i tutaj mój maluch siedzi tak sam. Myślę, że zaraz przetnę i pokażę Ci, jak to wygląda na dziecku, które nie siedzi. Tutaj mamy właśnie tak przewrost, więc to dla siedzących. Możecie sobie tutaj też zwinąć te troczki, hop, i zawiązać. Pamiętajcie, by zawsze robić to na sucho. Jeżeli robimy to z dzieckiem, zawsze istnieje jakieś ryzyko, że się to urwie pod ciężarem dziecka, no więc tutaj polecam Wam robić to po prostu zawsze bez dziecka. Jeżeli widzicie, że są jakieś niedociągnięcia w regulacji, zrobić to kolejnym razem. I teraz tak, tutaj sobie też to możecie zrobić na sucho, a możecie to sobie zrobić już na dziecku. Hop, przyciągamy. Ja lubię być tak mocno tutaj spięta, więc ja to sobie zawsze maksymalnie naciągam, ale oczywiście Ty nie musisz tego robić, tak żeby Ci po prostu było wygodnie. Hop, hop. O, no już mi jest teraz znacznie lepiej. Także tutaj pas biodrowy mam mocno. Patrzymy, jak wygląda, jest ok. Super mi tutaj komfortowo, więc już tutaj nic nie ruszam. Ok. I teraz przepinamy, jakby nam dziecko nie siedziało. Czyli tak, wypinamy sobie chest belt, ściągamy, odkładamy sobie dziecko. Pamiętajcie, że tutaj dobrym sposobem jest zabieranie dziecka z wysokości przewijaka, jest to optymalne dla naszego kręgosłupa. Odkładam. No i teraz wypinamy i wpinamy.
Tutaj i tak samo wypinamy i wpinamy tutaj. Sięgamy po dziecko. I teraz w momencie, jak wkładacie sobie malucha, zwróćcie uwagę, by tutaj te paski były pod nóżkami, tak żeby nam później nie, e, tutaj nóżek nie blokowały. Musicie zwrócić na to uwagę, bo w momencie, jak wkładamy sobie tak malucha i później założymy pasy, no to tutaj ten pasek będzie nam uciskał doły podkolanowe, tak? Więc musimy tutaj tak zrobić, żeby to było pod nóżką. Dobrze, hop, hop, obie są pod nóżkami. Nakładamy sobie pasy naramienne. Hop, zapinamy. Chest belt. Ok, jeszcze wypnę może kapturek. Hop, żebyście zobaczyły, jak tutaj te plecki wyglądają. No i widzicie, to tutaj jest yy, wolne, tak? Więc możecie to sobie yy, tutaj gdzieś yy, ukryć. Ja to na razie zostawię. No i tutaj zobaczcie, no właśnie nie ma tutaj wyprostu kręgosłupa. Ładnie są plecki zaokrąglone. Zwróćcie też uwagę, żeby dziecko nie siedziało na pasie biodrowym. Jeśli tak się dzieje, troszeczkę pochylcie się do przodu i tak wrzućcie dziecko troszeczkę tutaj w pupkę, żeby nasiadło, tak? Żeby tutaj ten pas biodrowy, no nie, nie żeby nie siedział na nim, tylko żeby po prostu fajnie się układało, tak? Także tutaj widzisz, że plecki są naprawdę w fajnej pozycji, pomimo tego, że lala jest naprawdę mała i ma rozmiar sześćdziesiąt dwa, więc jak widzisz tutaj ten rozmiar ubranek byłby ok, chociaż zazwyczaj dzieci w rozmiarze sześćdziesiąt dwa jeszcze na pewno samodzielnie nie siedzą, tylko są bardzo malutkie, no więc te sześćdziesiąt osiem myślę, że spokojnie. No kapturek wiadomo, możecie używać jak dziecko zaśnie albo na spacerze, ale możecie też z niego nie korzystać. Także myślę, że nosidełko prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Dla malutkich dzieci jest naprawdę komfortowe. Miękki pas biodrowy, kwestia tego, czy Ci podpasuje. Ja w miękkim pasie biodrowym nosiłam nawet syna, który ważył już ponad dziesięć kilogramów i wcale nie uważam, by było źle. Jednak faktycznie, nawet jeżeli sam producent zaleca, by jednak zwrócić na to uwagę, że jeżeli masz problemy z kręgosłupem, wybrać nosidełko z tym grubszym pasem biodrowym i lepiej wypełnionym, no to faktycznie może jednak warto zdecydować się na to inne nosidełko, jeżeli dziecko również jest troszeczkę większe i samodzielnie siedzi, bo tamto nosidełko raczej polecałabym dla dzieci już zdecydowanie samodzielnie siedzących. A to jest bardzo kompaktowe, Myślę, że właśnie sama widzisz, jak ono fajnie się układa. Także Ci je polecam, jeżeli będziesz zainteresowana zakupem. Zapraszam Cię. Z okazji nosidłowej środy wymyśliłam sobie, że będę robiła takie okazjonalne rabaty na te nosidełka, które omawiam, więc napisz do mnie albo zajrzyj do mojego sklepu. A jeżeli filmik Ci się podobał, będę bardzo wdzięczna za kciuka w górę. Cieszę się, że oglądałaś ten film i zapraszam Cię do kolejnych odcinków Nosidłowej Środy. Do zobaczenia, pa!